Oceniam użyteczność matmy z liceum na studiach. Część pierwsza. Wzory skróconego mnożenia. To chyba jest najczęściej używana rzecz w całym liceum, dosłownie. Jeśli masz problem ze wzorami skróconego mnożenia, to w liceum będzie mega ciężko, serio. A na studiach? No, na studia to się raczej bez tego nie da dostać, bym powiedział. Ale uspokajam, to przychodzi z czasem i też nie jest jakieś mega trudne. To są trzy wzory na krzyż. Zdecydowanie tier S. Teraz delta. Kiedyś pani od matmy mi powiedziała, że delta już nas nigdy nie opuści. No i skubana słowa dotrzymała. Nie dość, że może ci się to pojawić dosłownie w każdym zadaniu na maturze, to na studiach dalej będziesz z niej korzystać. Daję tier A. Wzory Vieta. Powiedziałbym, że to jest ekwiwalent delty, tylko dla takich, wiecie, bardziej cwaniaków. Że zamiast liczyć deltę i z tego miejsca zerowe, to możemy je sobie od razu odgadnąć i pominąć wszystkie obliczenia. Niestety fajnie to działa tylko wtedy, kiedy współczynnik a w funkcji kwadratowej jest równy jeden, bo w przeciwnym razie ciężko jest po prostu zgadnąć i to nie ma najmniejszego sensu. Więc warto to umieć, ale nie da się bez tego żyć. Niech będzie B. Moduł. Z modułem to jest tak, że musisz wiedzieć, co on robi z liczbami i jak przekształca wykres funkcji. Jak będą jakieś równania lub nierówności z modułem, to raczej proste i bez większego pierdolenia się w rachunkach. Hmm, dałbym tutaj C. No i na koniec zbiory. Raczej rzadko używane, nawet bardzo rzadko bym powiedział. Chyba z dwa razy w roku się z tym spotkałem. Także jak ci nie wchodzi, to spoko. Może ci się to przydać ewentualnie w programowaniu. A wrzucę do D. Zaobserwuj po część drugą.